To nie jest twój pierwszy wyjazd na tor w tym sezonie, ale dzisiaj możesz potrenować, jak i wczoraj, z całą drużyną Falubazu. Powiedz, jak ci się tutaj jeździ w Bogatyni?
No, warunki są naprawdę bardzo dobre. Rok temu widziałem właśnie na Falubaz kropka com, jak wyglądał tor, to w porównaniu co do tego, co to dzisiaj jest, to mamy naprawdę super warunki do jeżdżenia. Pierwsze wyjazdy, wiadomo, trzeba takie rozgrzewkowe, żeby ręce się do tych drgań przy, przystosowały, a dajemy radę jakoś. Podoba mi się atmosfera, co panuje w hotelu. Dopiero obóz się zaczął, nie mam co jeszcze oceniać, ale myślę, że będzie fajnie. Słyszałem, że jakiś chrzest będzie jeszcze przeprowadzony na nas, to...
Boisz się, czy czekasz ze spokojem?
Nie no, czekam, zobaczymy, może mnie ominie. Mam taką nadzieję, że mnie ominie, nie?
Z pewnością już też czekasz na, na wyjazd na tor żużlowy.
No, z upragnieniem czekam, żeby wyjechać i pokręcić pierwsze kółka.
Paweł, to jest twój pierwszy obóz z Falubazem. Powiedz, jak wrażenia do tej pory, jak się tutaj czujesz z chłopakami?
A bardzo e, fajnie, miłe towarzystwo. E, na torze też bardzo dobrze jest przygotowany, fajnie się jeździ. Jestem drugi raz e, na torze crossowym, ale tutaj ten naprawdę jest świetny. Nie no, na początku jak przyjechaliśmy, no tak bałem się jeszcze, ale teraz już się przełamałem i myślę, że już mógłbym się pościgać.
A powiedz, jak kondycyjnie znosisz tutaj trudy jazd?
E, Jeśli chodzi o samą jazdę, to ciężko nie jest. Kondycyjnie to wytrzymuję, ale tak jak chodzimy na bieganie rano, to jest już ciężej.
Czyli lepiej się czujesz na, na motorze niż, niż w biegu?
Tak, tak.
A powiedz, obawiasz się jakiegoś chrztu, że chłopaki ci zgotują jakieś tutaj chrzest na, na obozie?
Nie no, jestem tego świadomy, że fajną fryzurkę mi zrobią, ale nie obawiam się. Chętnie, chętnie bym wyjechał, naprawdę ciepłe, ciepłe, ciepła, ciepła pogoda jest, e, słoneczko, słoneczko świeci.
Ja bym już wyjechał, naprawdę ciepłe, ciepła, ciepła pogoda jest, słoneczko świeci.
Już bym sobie pojeździł, motor do sezonu przygotowany.
Już sobie pojeździł, motor do sezonu przygotowany.
Arek, jesteś tutaj pierwszy raz na obozie z Falubazem w Bogatyni. Powiedz, jak ci się dotychczas podoba, jak wrażenie?
To znaczy, jest fajnie, tor jest... To znaczy, jestem drugi raz w ogóle na torze motocrossowym i wiadomo, ciężko się jeździ. To nie jest to samo, co taka jazda po lesie. Jest fajnie, naprawdę jest fajnie.
Pierwsze jazdy z pewnością były takie asekuracyjne, żeby się wjechać, żeby poczuć kontakt z motocyklem, a, a im później ty, tym jest, czujesz się pewniej, tym większą osiągasz prędkość?
Tak, zdecydowanie tak. Pierwsze jazdy musiały być asekuracyjne, bo jestem pierwszy raz na tym torze, nie znam go, nie wiem jak, jak tu jechać i... Ale z biegiem czasu coraz jeżdżę coraz szybciej.
A kondycyjnie jak dajesz radę? Te jazdy nie sprawdza, sprawiają ci problem, czy dajesz radę spokojnie?
Wiadomo, pierwszy raz na tym torze to ręce bolały wieczorem, ale dzisiaj już nie jest tak tragicznie jak wczoraj.
Powiedz, jak atmosfera poza torem w hotelu?
Naprawdę fajnie się bawimy. Wczoraj było kilka takich zabawnych gier w pokoju, typu kalambury.
No ogólnie jest fajnie.